Opis maszyny. Gniazdo 230, gniazdo 12 V, gniazdo USB, resetowanie prądu zmiennego, bezpiecznik prądu stałego i gniazdo łączenia dwóch agregatów, żeby zwiększyć moc. Tutaj mamy tryb Eco, Ecotronic, który automatycznie zwiększa sobie obroty w zależności od obciążenia, kontrolka niskiego poziomu oleju i kontrolka przeciążenia. Gdy świeci się na zielono, agregat pracuje normalnie, gdy świeci się na czerwono, jest przeciążony, po chwili rozłączy napięcie zmienne. Przygotowanie. Odkręcamy cztery śruby. Tutaj będzie wlew oleju. Tankujemy paliwo. Kranik na on. Ssanie. Cyk. I możemy. Do agregatu mamy podłączoną nagrzewnicę. Watomierz pokazuje 0. Kontrolka, tam widać przeciążenia, świeci się na zielono. Włączamy najpierw wentylator nagrzewnicy. Watomierz pokazuje 38 W. Włączamy pierwszy stopień. Agregat już zwiększył obroty. 1500. Kontrolka świeci na zielono. Przełączamy. 2100. Kontrolka już świeci, że jest przeciążony. Ale 2000 prawie 300 W daje radę uciągnąć. I rozłączył nam agregat. Kontrolka przeciążeniowa mruga, jest wyłączona. Teraz wyłączamy maszynę. Naciskamy przycisk AC Reset i mamy włączone ponownie. Agregat jest do ponownego użycia. Tak jak producent podaje, agregat ma moc nominalną 1900 W, 2000 W mocy maksymalnej, a mimo tego radzi sobie z obciążeniem 2300 W.